Coraz częściej od różnych osób e, słyszę w rozmowach, że świat zwariował, że samemu też idzie zwariować, że kiedy patrzymy na to wszystko, co dzieje się na świecie dookoła nas, to nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. Nie jesteśmy w stanie ogarnąć tego, co dzieje się w Kościele, co dzieje się w naszym kraju, co dzieje się na świecie. I często ta sytuacja dookoła nas zaczyna nas bardzo mocno przytłaczać. Ja nazywam się Benedykt Malewski, jestem dominikaninem i chciałbym wyjść do Was z pewną propozycją. Ja i wspólnota Lew Judy, kiedy rzeczywistość nas przytłacza i przygniata, rzeczywistość dookoła, trudno jest sobie z tym radzić, kiedy jesteśmy samemu, kiedy musimy jakoś się z tym zmierzyć zupełnie sami i nie mamy żadnych rozwiązań. Jesteśmy jak taki węgielek, który został jakoś odrzucony z ogniska, no i sam zaczyna przygnie-, przygasać. Nie? Co zrobić, żeby węgielek na nowo płonął? Trzeba go kopnąć z powrotem do ogniska, wtedy będzie płonął. Dokładnie tak samo jest z nami. Kiedy jesteśmy sami, bardzo trudno jest nam płonąć. Kiedy jesteśmy sami, brakuje nam sił i przygasamy. Potrzebujemy być we wspólnocie. I dlatego Was zapraszam do e, przeżycia e, ze wspólnotą Lew Judy formacji w oparciu o Ewangelię według świętego Mateusza. W zeszłym roku formowaliśmy się na podstawie Ewangelii według świętego Marka. Teraz pójdziemy krok dalej. Wydaje się, że ta Ewangelia według świętego Mateusza jest niezwykle adekwatna do właśnie naszej obecnej sytuacji, bo Mateusz pisze Ewangelię do ludzi, którzy już od jakiegoś czasu są ochrzczeni, którzy od jakiegoś czasu są we wspólnocie Kościoła, którzy chcą być wierzącymi chrześcijanami, ale zaczyna ich przytłaczać świadomość tego, że nie jest tak różowo, jak się to zapowiadało, że widzą, że dookoła jest pełno grzeszników, że ten Kościół, wspólnota Kościoła jest poraniona, jest bardzo słaba, że rzeczywistość geopolityczna też ich przytłacza. Po ludzku zaczynają wątpić w to, że pójście za Jezusem, pójście tą drogą w ogóle miało jakikolwiek sens. I Mateusz pisze właśnie tą, wspól- tą Ewangelię do takich ludzi, którzy potrzebują umocnienia, którzy potrzebują świadectwa, potrzebują trzymać się razem. Będziemy się zatem formować w oparciu o Ewangelię według świętego Mateusza. Kim, czym jest ta wspólnota? Wspólnota jest wspólnotą online. Gromadzimy się online przez cały rok, a na końcu roku akademickiego, w czerwcu, w jakiś weekend spotkamy się na żywo, żeby przeżyć wspólnie rekolekcje. Więc to jest nasza wspólnota. Jest to otwarte dla wszystkich i bardzo Was zapraszamy.
Są ludzie z różnych rejonów Polski. Myślę, że no zwłaszcza dla takich osób, które chciałyby jakiejś formacji, a mieszkają w jakichś takich miejscach, gdzie trudno jest to jakąkolwiek formację chrześcijańską, katolicką, to <clears throat> myślę, że jest to bardzo dobra przestrzeń do tego. Łączą się z nami też osoby, które mieszkają gdzieś za granicą. To, co jest, myślę, naprawdę niespotykane, to to, że w świecie, kiedy wszyscy mamy dość różnych rzeczy online, e, okazuje się, że to jakoś nie przytłacza, że to e, jest taka przestrzeń, że naprawdę się spotykamy i gromadzimy się tam nie ze względów ludzkich, nie ze względów towarzyskich, ale dlatego, że e, naprawdę jakoś doświadczamy tam obecności Pana, e, Pana, który nas podnosi, który daje nadzieję. Więc to jest ta specyficzna wspólnota. Jaka jest częstotliwość spotkań? Spotykamy się raz w miesiącu. W pierwszy poniedziałek będą wysłane wszelkie materiały, konferencja, plik P D F też z jakimiś inspiracjami do modlitwy, do lektury osobistej. W drugi poniedziałek miesiąca spotykamy się na platformie Google Meet i potem cały miesiąc do końca macie już na takie przeżycie osobiście tego wszystkiego, mierzenie się z tą Ewangelią, modlitwa nią i tak przez kilka miesięcy. Zaczynamy od października. Ile to kosztuje? Nie kosztuje to nic. Jest to zupełnie za darmo. Widzimy wartość w samym takim spotkaniu. Co z tego będziesz mieć? Nie wiem. Nie obiecujemy Wam, że jest to jakiś kurs na to, jak teraz rozpocząć szczęśliwe życie. Nie jest to też kurs na to, w jaki sposób odkryć swoją drogę życiową i swoje powołanie. Nie obiecujemy też, że wszystkie problemy w Twoim życiu się teraz zmienią i skończą i nagle wszystko się poukłada. Nie, prawdopodobnie się tak nie stanie. Natomiast to, co jakoś z własnego doświadczenia odkrywam, to karmienie się we wspólnocie Słowem Bożym sprawia, że łatwiej jest nam się z pewnymi rzeczami zmierzyć, że zmienia się nasze serce. Rzeczywistość dookoła niekoniecznie, ale nasze serce coraz bardziej jest przekonane o tym, że naprawdę działa w nas Pan Jezus. Jak do nas dołączyć? Najprościej jest napisać na tego maila, który pojawi się tutaj poniżej, maila Wspólnoty Lew Judy. Dostaniecie potwierdzenie, że zostaliście zapisani i też na tego maila, czy z tego maila na wasze maile będą wysyłane wszelkie informacje o spotkaniach. Bardzo serdecznie Was zapraszamy. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem i mam nadzieję, że do zobaczenia.